Hej, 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 witam Was serdecznie na moim kanale. Yy, chciałabym bardzo podziękować wszystkim za nowe subskrypcje. Wielkie serducho dla Was, kochani, za subskrypcje. Zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, już tam niewiele brakuje do pięciuset. Yy, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, yy, co oglądają, komentują, lajki, lajkują. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. I zachęcam, zachęcam do lajkowania, subskrybowania. A na dziś przygotowałam ekspres losy. Ekspres losy takie jak szybka piłka, szybka kasa i pełna skarbonka. Każdego jednego po pięć sztuk. I zaczynamy od szybkiej. Wkład trzydzieści złotych. Zaczynamy od y, szybkiej piłki i szukamy. Szukamy dolarka. Mamy dolarek, jeden, drugi. Złoto jest też jedno. I koszulka. I mamy cztery, ale cztery nam nic nie dają, bo trzeba mieć minimum sześć. Dobra. To teraz szybka kasa. I szukamy. Mamy, mamy, worka nie mamy, serducha nie mamy. O, i dolarek. O, i fajnie. cztery złote. cztery złote już jest. Dobra. Pełna skarbonka. dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, osiem nie ma i jeden nie ma. Przegrany. Szybka piłka. Monetki mamy tutaj dwie. Koszulki też mamy dwie. I korki jeden, jeden. Dobra. Też przegrany, bo pięć nic nam nie daje. Szybka piłka. Konieczynki nie mamy. Kości. Świnka. Diament i worek. Ale tu nam również nic nie daje.
Trójki nie mamy, dwadzieścia pięć nie ma, jedyneczka jest, super, dwa złote i dwadzieścia trzy nie ma, ale mamy dwa złote. Fajnie. Nie będzie na pusto, super. I teraz tak, puchar. Mamy puchar, jeden, drugi. Dobra, boisko. Mamy jedno. I gol. Jeden, dwa. Dobra, ale to nam nic nie daje. Czyli przegrany. Szybka kasa. Diamencik. Tego nie mamy. Gwiazdki też nie. O, kolejne cztery złote. Super. cztery złote mamy. Fajnie. Pełna skarbonka. dwadzieścia pięć nie mamy. osiem nie mamy. szesnaście nie ma i dwadzieścia osiem nie ma. Pusty. To dalej pełna skarbonka. czternaście nie ma. trzy nie ma. sześć nie ma. I osiemnaście również nie ma. <coughs> Przepraszam. Podkowy nie ma. Gwiazdka. Siódemeczka. Kości i karty, ale nam nic nie dają, czyli przegrany. I tu szybka piłka. I szukamy woreczka. Mamy jeden, drugi. Piłkę. Jedną, drugą. I boisko również dwa. Tak, na to wygląda. Czyli mamy dwa złote, bo mamy sześć. Pełna skarbonka, szóstka nie ma. dwadzieścia jeden, mamy dwadzieścia jeden, dwanaście nie ma i piętnaście nie ma. Ale jest dwa złote, super. Szybka kasa. Mamy tak, korona, siódemki nie mamy, karty, yy, worek i serduszka nie mamy, czyli pusty. I ostatnia szybka kasa, monetki mamy, Worek jeden i boisko jedno. Ale to również przegrane. Czyli dzisiaj na piętnaście wydane mamy tak cztery, sześć, dziesięć, dwanaście, czternaście wydane. Prawie połowa, nie jest źle. Dziękuję ślicznie Wam za oglądanie. Do usłyszenia wkrótce. Pa!